Kropelki nadziei, kropelki nadziei, kropelki nadziei, kropelki nadziei.
Kropelki nadziei. Inspirujący blask wartości. Codzienne refleksje i ciekawostki. Witajcie, walorki. Mam nadzieję, że czekaliście na dzisiejsze Kropelki Nadziei, bo mamy wyjątkowy temat o pięknie, które jest czymś więcej niż tylko tym, co widać na pierwszy rzut oka. Dziś poznamy dwie niezwykłe postacie. Świętą Konstancję, która odkryła, że prawdziwa wartość człowieka nie tkwi w wyglądzie, oraz błogosławionego Fra Angelico, który potrafił uchwycić niebo na płótnie. Świat mówi nam, że piękno to kwestia wyglądu. Ale czy rzeczywiście? Ile razy widzieliśmy ludzi, którzy, choć piękni według standardów tego świata, pozostają puści w środku? I odwrotnie, ilu wspaniałych ludzi pełnych światła nie pasowało do kanonów idealnej urody? Co tak naprawdę stanowi o naszym pięknie? Czy da się je pielęgnować inaczej niż tylko przez zewnętrzne zabiegi? Czy piękno sztuki może pomóc nam zrozumieć piękno duszy? Dziś spróbujemy poszukać odpowiedzi. I jak zazwyczaj nie będziemy iść utartymi ścieżkami. Święta Konstancja, córka cesarza, która odnalazła prawdziwe piękno. Konstancja była córką Konstantyna Wielkiego, cesarza, który zakończył prześladowania chrześcijan i dał im wolność wyznania. Można by pomyśleć, że życie na cesarskim dworze zapewniało jej szczęście i spełnienie. Jednak jej losy potoczyły się zupełnie inaczej. Niektóre stare przekazy wspominają, że Konstancja nie grzeszyła urodą. Co więcej, jako młoda dziewczyna zachorowała na trąd, który jeszcze bardziej pogłębił jej uczucie odrzucenia. Zakrywała twarz woalem lub maską, by nie wzbudzać niechęci poddanych. Ludzie nie chcieli na nią patrzeć, unikali jej, a ona sama doświadczała samotności i bólu, który dla każdej kobiety, niezależnie od epoki, musiałby być ogromnym ciężarem.
Zrozpaczony ojciec sprowadzał najlepszych lekarzy, ale żaden nie potrafił jej pomóc. Była księżniczką, miała władzę i bogactwo, ale nie miała tego, za czym ludzkie serce tęskni najbardziej – akceptacji i miłości. I wtedy pojawiła się iskra nadziei. Przyjaciółka opowiedziała jej o świętej Agnieszce. Pamiętacie? Przytaczaliśmy jej historię niecały miesiąc temu. Agnieszka to młoda męczennica, przy której grobie miały miejsce niezwykłe uzdrowienia. Konstancja, choć nie była jeszcze chrześcijanką, postanowiła udać się w to miejsce. Przy grobie Agnieszki uklękła i zaczęła się modlić. Nie wiemy, co wtedy mówiła, ale jedno jest pewne – otworzyła swoje serce przed Bogiem. Kiedy wstała i zdjęła woal, okazało się coś, czego nikt się nie spodziewał. Jej skóra była czysta. Trąd zniknął bez śladu. To doświadczenie całkowicie ją odmieniło. Przyjęła chrzest i stała się chrześcijanką, ale nie wróciła do dawnego życia, pełnego pałacowych intryg i wygód. Poświęciła się pomaganiu innym, szczególnie chorym i odrzuconym. Znała ten ból, bo sama przez niego przeszła. Nigdy też nie wyszła za mąż. Jej oblubieńcem stał się Chrystus, który pokazał jej, że prawdziwe piękno to nie wygląd, ale miłość i dobroć. Zmarła około 354 roku, a jej grób znajduje się obok Bazyliki Świętej Agnieszki za murami w Rzymie, gdzie doświadczyła cudu. Dla nas, ludzi XXI wieku, jej historia niesie ważne przesłanie. Prawdziwe piękno nie zależy od wyglądu, ale od serca. Największe uzdrowienie nie zawsze dotyczy ciała. Czasem chodzi o uzdrowienie duszy i odnalezienie swojego miejsca w Bożym planie. Bóg nie zapomina o tych, którzy czują się odrzuceni. On ma dla nich historię piękniejszą niż jakiekolwiek ludzkie wyobrażenie. Święta Konstancja doświadczyła tego na własnej skórze, dosłownie i duchowo.
Fra Angelico, malarz, który widział niebo przed śmiercią. Fra Angelico to imię, które samo w sobie brzmi jak zapowiedź niezwykłej historii, a przecież urodził się jako Guido di Pietro, zwykły chłopiec z małej włoskiej miejscowości, który zapewne nie spodziewał się, że jego obrazy kiedyś poruszą cały świat. Od młodości przejawiał niezwykły talent malarski, ale jego sztuka nie była zwykłą grą barw i kształtów. W każdym obrazie chciał ukazać coś więcej. Gdy został dominikaninem, jego życie nabrało nowego wymiaru. Nie malował dla sławy, nie tworzył dla bogatych mecenasów, malował dla Boga. Kto chce malować Chrystusa, musi żyć z Chrystusem. To zdanie, które często mu się przypisuje, oddaje istotę jego twórczości. Jego obrazy nie były tylko dziełami sztuki, były modlitwą. Każdy kolor, każdy detal miał opowiadać o Bogu, o aniołach, o tajemnicy zbawienia. Jego największe dzieła? Zwiastowanie, obraz pełen światła i harmonii, gdzie anioł Gabriel pochyla się przed Maryją w scenie, która zmieniła historię świata. Sąd ostateczny, wizja nieba i piekła, która przypomina o wiecznym przeznaczeniu każdego człowieka. Freski w klasztorze San Marco we Florencji. Malowane nie po to, by zachwycać, ale by prowadzić do modlitwy. Fra Angelico nie tylko malował, ale żył jak święty. Był skromny, cichy, pełen pokory. Nigdy nie przyjął wynagrodzenia za swoje obrazy. Uważał, że talent, który posiada, nie należy do niego, ale do Boga. Kiedy umierał w 1455 roku, podobno miał powiedzieć: ten, kto żyje dla Boga, nie boi się śmierci. A jego ostatnie chwile miały być pełne pokoju, jakby już wtedy widział to, co przez całe życie próbował ukazać na swoich obrazach. Dla nas, ludzi XXI wieku, Fra Angelico przypomina, że każdy talent jest darem od Boga, ale co z nim zrobimy, zależy od nas. Ponadto piękno nie jest celem samym w sobie, lecz ma prowadzić do Stwórcy.
Nawet jeśli nie jesteś artystą, możesz swoją codzienność uczynić sztuką poprzez miłość, dobroć i pokorę. Nie bez powodu został ogłoszony błogosławionym i patronem artystów, bo jego życie i sztuka udowadniają jedno. Najpiękniejsze dzieło to świętość. Co naprawdę czyni kobietę piękną? Drogie siostry, może się wydawać, że to, co powiem, nie ma większego znaczenia, bo przecież jestem mężczyzną i nie rozumiem. Ale pozwólcie, że podzielę się tym, co widzę i co myślę. Może okaże się, że wcale nie jestem tak daleko od prawdy. Świat wmawia kobietom, że piękno to coś, co można zmierzyć, zważyć i poprawić, że jest ono zapisane w liczbach, kilogramach, centymetrach, latach, że trzeba je kupować, nakładać, modelować i nieustannie ulepszać i wydawać przy okazji na ten cel całą fortunę. A ja pytam, czy naprawdę? Bo przecież są kobiety, które może nie wpisują się w standardy idealnej urody, a jednak wszyscy do nich lgną, wszyscy chcą być w ich obecności, a ich twarz promieniuje wręcz czymś, co aż trudno opisać. Jest w nich spokój, pogoda ducha, wewnętrzna harmonia. Czy to nie jest prawdziwe piękno? Co według mnie czyni kobietę naprawdę piękną? Oczy, które patrzą z życzliwością. Nawet jeśli wokół same zmarszczki, to ich spojrzenie mówi więcej niż 1000 słów. Dalej uśmiech, który przyciąga, szczery, ciepły, pełen serdeczności. Czy znacie kogoś, kto nie wygląda lepiej, gdy się uśmiecha? Serce, które potrafi współczuć i kochać. To ono sprawia, że ktoś nie jest zimnym marmurem, ale kimś, przy kim chce się być. Duch, który nie gaśnie. Radość, pasja, mądrość życiowa. To coś, co przyciąga mocniej niż makijaż. Tak, uroda zewnętrzna jest darem i nie ma w tym nic złego, by o nią dbać. Ale czy nie piękniej byłoby upiększać także to, co widać w spojrzeniu, w gestach, w sposobie bycia? Niech więc każda z was wie, że jest piękna i że najpiękniejsze rzeczy, takie jak dobroć, radość, miłość, nie wyjdą nigdy z mody.
Piękno, które nie przemija. Kiedy patrzymy na kobiety święte, na wielkie postacie, które zmieniały świat, czy myślimy o ich urodzie? Czy zastanawiamy się, jakie miały kształt ich brwi, czy jaką nosiły fryzurę, czy ich rysy pasowały do współczesnych kanonów piękna? A jednak pamiętamy je, podziwiamy, szanujemy. Dlaczego? Bo piękno, które przetrwało wieki, nie miało nic wspólnego z trendami. Spójrzmy na kilka przykładów. Święta Matka Teresa z Kalkuty. Czy była piękna według standardów świata? A jednak jej twarz pełna troski i miłości była jedną z najbardziej rozpoznawalnych twarzy XX wieku. Dalej święta Joanna Beretta Molla, matka, lekarka, kobieta, która oddała życie za swoje dziecko. Jej piękno było pięknem miłości i ofiary. Święta Rita, święta Elżbieta Węgierska, święta Hildegarda, każda z nich była inna, ale ich piękno nie gasło, bo miały w sobie to, czego nie da się kupić. Świętość, dobroć, pokój serca. Nie zrozumcie mnie źle. Nie chodzi o to, by zaniedbywać wygląd. Chodzi o hierarchię wartości. Jeśli codziennie dbamy o cerę, ale nie o serce, coś jest nie tak. Jeśli poświęcamy godziny na pielęgnację włosów, ale nie na pielęgnację relacji, coś jest nie tak. Bo przecież piękno przemija, ale to, kim jesteśmy, zostaje na zawsze. I to właśnie dlatego warto troszczyć się o to, co trwałe. O dobroć, o miłość, o wiarę. Może więc warto spojrzeć w lustro nie tylko po to, by poprawić makijaż, ale by zadać sobie pytanie, czy to, co najpiękniejsze we mnie, rośnie i rozwija się? Piękno, które nie przemija w człowieku i w sztuce. Gdy myślimy o pięknie, często mamy na myśli to, co widzimy na pierwszy rzut oka. Rysy twarzy, kolory, kształty. Ale prawdziwe piękno to coś znacznie głębszego. To harmonia, prawda i dobro.
Fra Angelico doskonale to rozumiał. Jego obrazy nie były tylko estetyczne, były modlitwą, wyrazem duszy, światłem, które prowadziło do Boga. To samo jest z pięknem człowieka. Nie wystarczy mieć doskonale ułożone włosy czy idealnie dobrany strój, jeśli w sercu panuje zamęt. To, co prawdziwie piękne, jest jak dobra sztuka. Nie tylko cieszy oko, ale także porusza serce. Jak zatem pielęgnować piękno, które nie przemija? Patrz na piękno z perspektywy artysty. Czy wiesz, że największe arcydzieła często powstawały z niedoskonałości? Jak pęknięta marmurowa bryła, z której Michał Anioł wyrzeźbił Dawida. Była wcześniej uznana za bezużyteczną. Każdy z nas nosi w sobie coś, co Bóg może przemienić w piękno. Trzeba tylko mu na to pozwolić. Dbaj o piękno swojego wnętrza. Fra Angelico, zanim malował, długo się modlił. Wiedział, że największa sztuka powstaje z czystego serca. Czym karmisz swój umysł? Czym wypełniasz swoje serce? To widać, tak jak widać światło bijące z prawdziwych dzieł sztuki. Uśmiechaj się, ale szczerze. Fałszywy uśmiech można rozpoznać na kilometr, ale ten prawdziwy ma moc rozświetlania nie tylko twarzy, ale i serca. Nie wierz w sztuczne ideały. Tak jak w sztuce nie każde dzieło musi być realistyczne, tak i w życiu nie każda doskonałość jest prawdziwa. Świat dyktuje swoje wzorce piękna, ale to Bóg jest najwyższym artystą i On nie tworzy przypadkowo. Znajdź swój styl świętości. Każdy święty jest inny, jak różne są arcydzieła sztuki. Niektórzy promieniowali modlitwą, inni służbą, jeszcze inni prostą, codzienną dobrocią. Ale wszyscy mieli coś wspólnego. Pozwolili Bogu tworzyć w nich swoje największe dzieło.
Piękno, które nie przemija, to nie idealna twarz, ale idealna miłość. Nie doskonałe ciało, ale ciało, które daje siebie innym. Nie perfekcyjne życie, ale życie, które staje się arcydziełem w Bożych rękach. Zastanów się dziś, jakie piękno nosisz w sobie? Jak je rozwijać? I co możesz zrobić, by było ono światłem dla innych? Święta Konstancja i błogosławiony Fra Angelico pokazują nam dwie strony piękna. Pierwsza uczy nas, że wygląd to nie wszystko, a nawet więcej, że jego brak może stać się drogą do świętości. Drugi przypomina, że prawdziwe piękno to coś, co płynie z wnętrza i może promieniować na świat, jak promieniowało przez jego niezwykłe obrazy. A jakie piękno ty nosisz w sobie? Może to dobroć, łagodność, które potrafią rozświetlić czyjś dzień? A może to mądrość i umiejętność słuchania, która sprawia, że inni czują się przy tobie spokojni? A może to twoja wiara, która choć niewidoczna dla oczu, przyciąga ludzi jak światło w ciemności? Nie pozwólmy światu wmówić nam, że liczy się tylko to, co zewnętrzne. Piękno, które przetrwa, to to, które nosimy w duszy. A już jutro święty Konrad, pustelnik. Człowiek, który miał wszystko, a wybrał pustynię i Boga. Co skłoniło go do zostania pustelnikiem? Czy da się odnaleźć prawdziwy spokój, rezygnując ze wszystkiego? To całkiem ciekawa historia, dlatego jej nie przegapcie. Do zobaczenia jutro, walorki. Szczęść Boże! Zaproszenie do radości. Z drugiego listu do Tesaloniczan. Kto nie chce pracować, niech też nie je.
Obowiązek pracy nałożony na człowieka przez Stwórcę jest trudny, ale i bardzo zaszczytny. Przez pracę uczestniczymy w twórczości samego Boga i przedłużamy Jego działanie. Chleb, na który zapracowaliśmy, lepiej smakuje i jest cenniejszy. Należy więc mieć w sobie świętą ambicję, aby być twórczym. Trzeba rozwijać swoje talenty, które zostały nam dane i przez nie służyć innym. Słowa Antoniego Edwarda Odyńca. Pracować trzeba, ile sił stanie. Nie temu bowiem Pan w niebie zapłaci, kto złoży ręce mówiąc: Panie, Panie, ale kto dobra przyczyni dla braci. Praca daje człowiekowi zadowolenie i przyczynia się do tworzenia dobra na świecie. Dzięki niej możemy dzielić się dobrami materialnymi z potrzebującymi. Wtedy też doświadczamy miłości, wewnętrznego zadowolenia i radości.